Coś jest nie tak. Nie mogę połączyć się z Talią. Wybuchy na słońcu nie są aż tak silne. A jeśli Crystal Revelius? Magia czarnego kryształu.
Ach, nie rozumiem. Już je mieliśmy. Dlaczego odwołał atak?
Ech, ponieważ to była część naszego planu.
Planu? Jakiego planu? Jak jest jakiś plan, to ja chcę to wiedzieć.
Nie ma na to czasu! Teraz idź na polanę w lesie i czekaj.
Na co? Niech mi ktoś powie, co się...
Idź już!
Eee!
Hmm.
E, czy coś jest nie tak?
O, wszystko w porządku. Trochę się tylko denerwujemy, bo to dla nas bardzo ważny występ.
Ach, doskonale was rozumiem, ale spokojnie. Będzie świetnie. Widownia oszaleje.
Hmm.
To co, sprawdziłyście w końcu, czy możecie mi zaufać?
Tak.
Dobrze, to możemy wracać na Efedię. Przed chwilą otworzyłem portal, ale więcej tego zrobić nie będę mógł.
Okej. Tylko się przebiorę.
Ach, czy wy się bez przerwy musicie przebierać?
Spokojnie, za chwileczkę wrócę.
Hmm.
Muszę powiedzieć Talii i Aurianie, że znikam.
Przepraszam, Iris, ale nie możemy sobie pozwolić na łzawe pożegnania. Król na nas czeka.
Masz rację. Daj mi minutkę i możemy ruszać na Efedię.
Ach, no nareszcie. Gotowa?
Gotowa.
Panie przodem.
A, witaj, Iris.
Gramor!
<laughs>
Ale... A, a, Lew! A jednak to był błąd. Kłamałeś cały czas! Zastawiłeś pułapkę!
A ty w nią wpadłaś, księżniczko.
Tak, a ja w nią wpadłam.
Dokąd ona poszła?
A dokąd mogła pójść?
I nawet nic nam nie powiedziała. Jak mogła się tak wynieść bez pożegnania?
Może myślała, że nie może nam ufać.
A, tak.
Hm?
Talia!
Izira? Co się dzieje?
Och, już myślałam, że się z tobą nie połączę.
Przecież rozmawiałyśmy.
A? Wcale, że nie.
O, oszukano nas!
Mogłam się domyślić. Gramor cały czas stał za tą aferą z Lewem. Iris nie może wrócić na Efedię.
Trzeba ją znaleźć.
I chyba wiem, gdzie szukać.